I zobaczmy, słuchajcie, tydzień trzynasty, dziewiętnasty, co dla Was, moi drodzy, co się tutaj chce pokazać, jaka energia. A nadal witamy się w tych samych okolicznościach przyrody, no i lecimy z ekspresem, ale rozbitym tak naprawdę na te tygodnie, bo trochę mnie już znużyły te czytania miesięczne. Muszę coś odmienić, muszę coś zmienić, poza tym, że muszę przyjść do Was wreszcie z medytacją. Z medytacją i z tym wszystkim, co jest tak naprawdę, no może bardziej takie ciekawe też od strony tej właśnie pobudzania, słuchajcie, pobudzania, a nie dołowania siebie. A, bo już dosyć tych smutków i też wyszłam trochę z tej energii, jak widzicie w zeszłym tygodniu, tego, co jest wyzwaniem, trudnością i radą, tylko mówimy, co jest na plus, co jest na minus, żeby tak trochę bardziej neutralnie i co jest kierunkiem. No i pyk, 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 lecimy, lecimy. Zatem spójrzmy. Dla Was, drogie wagi, pokazał się tak, na, na ten tydzień as, <clears throat> as kielichów, a więc otwarcie swoich emocji, otwarcie swojego zainteresowania na drugą osobę, na to, co jest także nowe i co jest także przypadkowe. A więc macie szansę poznać kogoś, macie szansę zobaczyć coś w nowych, być może fajniejszych barwach, ale tutaj na minus pokazuje się szóstka denarów, a więc śmiem twierdzić, że nierówne szanse, czy też jakieś takie, no być może jałowe coś, co gdzieś być może no nie będzie Was do końca satysfakcjonowało, a więc raczej ten tydzień pokazuje: otwieraj się, patrz, obserwuj, ale no może nie dawaj całego siebie, czy też nie wyciągaj serca i nie dawaj na talerzu. Tak gdzieś tutaj dla jakiejś wagi. Lecimy dalej, słuchajcie, co z... Trzymajcie się, do zobaczenia, bo ja zawsze Wam macham i tak gdzieś tutaj umknęło.